Dzień dobry moi kochani, przed nami kolejne zajęcia. Pytanko do Was. Co to takiego? Hmm? Chyba każdy z Was wie, że to jajko. Tak jest. I słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie, jak z takiego jajka powstaje kogut albo kura. Gotowi? No to dobra. Zaczniemy sobie od wiersza. Wiersz napisany został przez Jana Brzechwę i ma tytuł Jajko. No to słuchamy. Było sobie jajko mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry. Prosi, błaga, namawia, bądź głupsze. Lecz co można powiedzieć, kiedy się ktoś uprze? Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a ona powiada, a ono powiada, że jest kacze. Kura prosi serdecznie i szczerze, nie trzęś się, bo będzie nieświeże. A ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęsie. Kura do niego zwraca się z nutką, że jajka łatwo się tłuką. A ono powiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia, chodź to cię wysiedzę, a ono ucieka na miedzę. Kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą. Kura powiada, nie chodź na ulicę, bo zrobią z ciebie jajecznicę. A jajko na to, najbezczelniej, na ulicy nie ma patelni. Kura mówi, ostrożnie, to gorąca woda, a jajko na to, zimna woda, szkoda. Wskoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo. No dobra. Kto występował w wierszu? Hmm? Wymieniamy. Kura i jajko. No powiedzcie mi teraz, dlaczego kura pouczała jajko? Hmm? Dlaczego? Po pierwsze, bo się o niego martwiła, tak? Bo to jest kury dziecko, tak? No i nie chciała, żeby się coś złego mu wydarzyło. A czy to jajko było grzeczne i dobrze wychowane, jak myślicie? A dlaczego? Hmm? A czy jajko było mądrzejsze od kury? Tak po całej tej historii, jak myślicie?
A dlaczego należy słuchać dorosłych w takim razie? No bo kura to taka dorosła, tak? Już postać, a jajko to takie małe dziecko. To dlaczego należy słuchać dorosłych? Pytanie dla Was. No i kolejne pytanie. Słuchajcie, czy znacie jakichś innych mieszkańców podwórka, którzy wykluwają się z jajek? No wymieniamy. Kaczki, gęsi, co jeszcze? Indyki, no. A takie małe kurki? Perliczki i liliputki, tak? Czy coś jeszcze? No to pomyślcie, czy jeszcze jakieś jacyś mieszkańcy podwórka się wykluwają z jajek. No dobra, pytanie kolejne do Was. Do czego służą jajka? Nam, ludziom. Do czego takie jajko służy? No, można sobie zrobić jajecznicę. Co jeszcze? No to to jest pytanie dla Was. Znowu możecie narysować na karteczce na środeczku jajko i strzałeczki i pomysły. Co z jajek można zrobić, dobrze? I pochwalcie się. A kolejne zadanie takie badawcze dla Was. Zabawicie się w detektywów i słuchajcie. Weźcie sobie takie jajko, jeżeli macie w domu. Mam nadzieję, że macie. Weźcie talerzyk i wbijcie jajko na talerzyk. I zobaczcie, z czego to jajko się składa. I później z tego jajka można zrobić jajecznicę, prawda? No, z takich dwóch podstawowych elementów w środeczku się składa. Pierwszy element już widoczny jest gołym okiem, bo składa się ze skorupki. Co ta skorupka robi? Pełni funkcję ochronną, czyli ochrania jajeczko. Ochrania te pisklaczki, które się wyklują, kurczątka małe. No to już troszkę podpowiedziałam Wam do kolejnego później pytania. Czyli Waszym zadaniem, jeżeli ktoś ma jajko w domu, to rozbić go na talerzyku i zobaczyć, co tam w środku jest. Mam nadzieję, że Wy już wiecie, no ale kto nie wie, to się dowie. Dobra, pytanie do Was. Jak się nazywa budynek, w którym mieszkają kury? Kurnik. Dzielimy na sylaby. Kurnik. Super. A jak się nazywa kurza mama? Mm, nie kura. Kwoka. Dzielimy. Kwoka. A jak nazywa się tata?
Tak jest, kogut. A dzieci? Pisklęta. Dobra. No skąd się biorą pisklęta, to już sobie powiedzieliśmy, że wykluwają się z jajka, tak? Kura składa jajka, siedzi na tych jajkach i później się wykluwają kurczaczki małe. No dobra, ale słuchajcie, czy wy kiedyś słyszeliście, jak ktoś powiedział, że no na przykład ktoś poszedł spać i mówi do niego, a ty tak chodzisz spać z kurami? Co to znaczy? No już chłopaki z drugiej klasy wiedzą, bo już sobie rozmawialiśmy na ten temat. No. A zauważcie, jak chodzą kury spać? Wcześnie czy późno? Przed wami czy po was? No przed wami, więc kury chodzą spać zaraz jak się ciemno zrobi na dworze. Zobaczcie. Czyli iść spać z kurami, to iść zaraz po zmroku spać. Bo słuchajcie, kury w ciemności nie widzą dobrze. To tak zwana kurza ślepota. U ludzi, jeżeli ludzie na przykład nie będą widzieli też tak po zmroku, to znaczy, że mają kurzą ślepotę. Tak jak kura widzą. No dobrze. A kolejne pytanie. Co jest pożywieniem dla kur? Co kury jedzą? Jakieś zboże, tak? Pszenica, żyto, owies. Co jeszcze? Jakieś ziemniaki, warzywka też jedzą, prawda? Co jeszcze jedzą? No, dawajcie pomysły. Dobra. No i zadanko jeszcze dla Was na koniec. Matematyczne, dobra? Liczymy, ile jajek będzie. Słuchajcie. Kura zniosła rano dwa jajka. W południe znowu dwa. Ile razem zniosła kura jajek? No, zapisujemy, próbujemy. Czyli dwa dodać dwa równa się ile? Cztery. Super. Kolejne zadanie. Kury w kurniku zniosły sześć jajek. Gospodyni wzięła trzy. Ile jajek zostało w kurniku? To też zapisujemy. Było ile? Sześć. Wzięła trzy, czyli odjąć trzy. I ile było razem? Równa się. I kolejne zadanie. W kurniku były cztery jajka. Kura zniosła jeszcze cztery. Ile jajek było razem?
cztery dodać cztery równa się. I ostatnie zadanie. W kurniku kury wczoraj zniosły pięć jajek. Gospodyni zabrała pięć jajek do ciasta. Ile jajek teraz zostało? No, pięć odjąć pięć równa się. I zadanko dla Was. Dobrze. Moi drodzy, na dzisiaj tyle. Czyli Waszym zadaniem jest pomyśleć, co można zrobić z jajek, tak? Narysować jajko na środku i taką mapkę. No i wbić jajko na talerzyk i zobaczyć. I później mama na przykład usmaży Wam jajko, jajecznicę. Pa, pa!